Przyszłam sprawdzić, czy zmyłaś dziś makijaż. Jedno niezmycie makijażu postarza skórę aż o siedem dni. Bardzo dobrze się nosiły moje miedzie dzisiejsze i zaczynamy. Zestaw TimeWise Repair, pielęgnacja przyzwoitej, dojrzałej kobiety. Najpierw demakijaż oczu specjalnym płynem. Oczka zmyte, zaczynam od pianki. Ona jest bardzo wydajna, chyba na pół roku wystarcza. Centymetr pianeczki rozrabiam z wodą w dłoniach, aż tworzy się taka aksamitna, po prostu piękna, no pianka. Zmywam, spłukuję, osuszam twarz, parę kropli toniku. Do przytulenia trzeba sobie powiedzieć głośno: moja kochana, moja śliczna, moja piękna. Mm. Kremik pod oczy. Taki z końcóweczką, seria najbardziej zaawansowana technologicznie TimeWise Repair. Na szczycie kości jarzmowych i pod łukiem brwiowym w tym miejscu. Aplikacja fortepianowa. Jeśli sprawia to trudność, to można też tylko palcem, palcem serdecznym spróbować, a do tego dojść później. Delikatnie wklepujemy aż do wchłonięcia produktu. Palec serdeczny albo wszystkie paluszki fortepianowo. Serum, mój ukochany kosmetyk. Ono się kończy zawsze znienacka. Dobrze, że w szafie mam następne. Dwie porcyjki, szyja, dekolt, twarz, kropelka. Serum y, przyspiesza i wzmacnia działanie kremu. Krem nocny z retinolem. Porcja, to jest jedna porcja, śmiało można brać pół, bo taką porcją to można się wysmarować cała. Twarz, szyja, dekolt, kapsułkowany retinol, który uwalnia się pomalutku, można używać latem. Patrzcie, ile to na dwa razy porcja była. Jeszcze ręce, ramiona, wszystko sobie wysmaruję. Wszystkie kosmetyki, które pokazuje ta marka Mary Kay, można u mnie zamówić.